Siema, siema. E, dzisiaj rodzice wyjeżdżają około tak dwudziestej pierwszej u nas e, na walki. No i ja i Maja zostajemy same. I będziemy was update'ować, co tam u nas. Będzie na pewno bardzo fajnie. Planujemy nie spać całą noc. Rodzice jeszcze są, dlatego nie mogę mówić głośno. Mm. No i co? Zapraszam do odcinka. Rodzice też was będą update'ować, jak tam u nich biorą kamerę.
Ludzi coraz więcej, jak możecie zobaczyć, zapowiada się naprawdę grubo. Fotele myślę, że będą do końca wszystkie wypełnione. My tam mamy takie miejsce przy samiutkim ringu, więc też widoki będą fajne. Pierwsza walka dwóch chłopaczków.
E, też będzie spoczko, więc co? Do zobaczenia. A ja zabieram was teraz na gotowanie ze mną. Raz na jakiś czas ostatnio robię chlebek czosnkowy dla mnie i dla Mai. Rodzice też tam coś podjadają i mówią, że pyszny. To jest po prostu masło czosnkowe z jakąś bagietką czy z chlebem, jak kto woli. E, bardzo lubię gotować, więc to jest taka na razie moja rzecz, którą, którą łatwo się robi i, i Maja mówi, że to jest najlepsza rzecz. Dlatego idziemy jej sprawić przyjemność. Zobacz, zapraszam ze mną. Zrobię wam jakieś tam małe ucinki z tego. No i co? No. Wieczór zaczyna się bardzo fajnie.
Tutaj jest nasz stolik, mamy chipsy Pringlesy. Tutaj są żelki. Ym, no, wiadomo, że y, są tutaj, y, jak to się nazywa, a, winogronowe i hamburgerki. Tutaj mamy takie galaretki truskawkowe, tutaj jestem ja. <laughs> Y, tutaj są ciasteczka czekoladowe. Y, właśnie te wszystkie prawie słodycze są z tajskimi napisami, bo no to są taj, na przykład to jest chyba tajski produkt, nie jestem pewna. Mm, no, także to są ciasteczka czekoladowe, moje ulubione. Tutaj mam batoniki i żelki Zuzi. Ona sobie wybrała właśnie takie, no.
Uwielbiam je.
I teraz sobie robimy kolacyjkę. Przed jeszcze jedzeniem słodyczy, no bo wiadomo, że tylko słodycze nie, no, nie zaspokoją <laughs> naszego głodu. Yy, właśnie Zuzia Mm, masełko. Zuzia robi właśnie chlebek z masełkiem czosnkowym. Tam widać ją, jak smaruje i już się nie mogę doczekać. Potem zrobimy to w mikrofali jeszcze, żeby te, ym, ten chlebek był taki mięciutki i no, to jest po prostu pyszne. <laughs> Zuzia, co to za dziwny sposób nakładania masła łyżką?
No bo nie, nie będę używać nożu, gdy rodziców nie ma.
Ale takim nożem się nie pokaleczysz.
Ale łyżka, łyżka. Nie bądź śruba, użyj łyżka.
Co? Nie bądź śruba, użyj łyżki. No. Zuzia, naprawdę.
Tak.
Dobra, i, i w ogóle ja zjem, ja zjem sobie trzy, a to jest Zuzi porcja. <laughs>
Powiem wam tak, wczoraj to jest mało, wczoraj ja zjadłam dziesięć.
Ta, a potem ktoś marudził, że ją, że, że brzuch bolał. Potem marudziłaś, że cię brzuch bolał.
To dzisiaj i tak zmniejszyłam moją porcję o połowę.
No, o połowę. <laughs>
Siemandero, serwus kochani. Dzisiaj dzieci po raz pierwszy, odkąd jesteśmy w Tajlandii, zostały same w domu. A my e, z Kamilą mamy wieczór we dwoje. Wybraliśmy się dzisiaj na galę sztuk walki. Wygląda to fajnie, wygląda to taka właśnie kuźnia talentów. Na pewno będą ostre walki, ale przyjechaliśmy tu głównie, żeby kibicować Polakowi. Walczy dzisiaj Paweł Pająk. Także nie możemy się doczekać tej walki, na pewno będą emocje, a z tego względu, że walczy Polak, to już w ogóle będą na pewno sięgały zenitu. Zabieramy was z nami, chodźcie z nami. No to miejscówka nie mogła być lepsza. Totalnie przy samiutkim ringu. Ludzi coraz więcej, jak możecie zobaczyć, zapowiada się naprawdę grubo. Fotele myślę, że będą do końca wszystkie wypełnione. My tam mamy takie miejsce przy samiutkim ringu, więc też widoki będą fajne. Uda się nagrać fajny materiał. Jeszcze piętnaście minut, gala się zaczyna, także ja już siadam koło Kamili i będę chciał wam pokazać jak najwięcej z pierwszej linii od ringu. Poszli, pierwsze starcie. Pierwsza runda. Pierwsza runda się skończyła, tutaj widać, że ojciec jest takim mentorem tego chłopca w czerwonym narożniku.
Młodzi mają olbrzymie charaktery, widać to po trzeciej rundzie. Ani jeden, ani drugi się nie poddaje. Mocno do przodu idą, kondycha też jest dobra. To jednak czwarta runda, to ja nie wiem nawet na ile są zakon- zakontraktowane takie walki. Myślałem, że jak dzieciaki, to trzy rundy maksymalnie. Poczuł krew. Piąta runda, no ja myślałem, że to już będzie koniec. No i zostaje tylko werdykt.
Zuzia właśnie skończyła smarować moje kromeczki.
Na moje pięć kanapek to chyba nie starczy tyle masła.
Mówiłam ci. Dobra.
Ale chciałam ci zrobić jak najbardziej ekskluzywne.
Zuzia bardzo się uparła, żeby, żeby posmarować te kromki, dlatego ja po prostu wsadzę je do mikrofali. I dajemy sobie na minutę. Zuzia się bardzo uparła, żeby, um, żeby posmarować te kromki, dlatego już się nie zabierałam tej przyjemności. <laughs> Ja teraz jeszcze idę poszukać naszej tajki, co ona tam rozrabia. Teraz może być trochę ciemno. Tutaj jest też tajek. Ona lubi rozrabiać, dlatego lepiej mieć ją na oku. Może tutaj jest Taja? Nie, tutaj jej nie ma. Lecimy dalej. Hmm, czy ona jest tutaj? No nie ma jej. Dobra, mamy jeszcze jedno miejsce do sprawdzenia. Kocie! O Jezu, ale śmierdzi. Chodź tutaj. Chodź do nas, to ja. Patrzcie, jaki rozrabiak.
Maja.
Rozrabiala.
A oto moje śliczne kromeczki. Jeszcze talerz jest trochę gorący. I zaniesiemy je na nasz piękny stolik. Troszkę jeszcze nie posprzątana ta kanapa, ale to tylko dlatego, że eh, dopiero się tutaj przenieśliśmy.
My lubimy takie domowisko, takie domowe.
Tutaj jest pilocik od klimy. Zaraz sobie włączymy. Kołderka, tutaj jest kołderka, tutaj ja śpię. A i misia.
Ja mam takie duże...
Tak, a Zuzia ma to. Po prostu ja jestem dłuższa, także ja sobie wzięłam tu. <laughs> A Zuzia ma po prostu dużo miejsca. Także dokładnie. <laughs> Jeszcze musi Zuzia y, przynieść swoje rzeczy, bo nie przyniosła.
Ale bez rodziców to impreza.
Mhm. A jeszcze przy okazji patrzcie, kto przyszedł. Ona po prostu mnie śledzi. Za każdym mój krokiem ona przychodzi za mną. No tak, jak schowała się i się nie widać. Widzowie! Ja już mam swoje jedzonko, Zuzia właśnie przygotowywuje swoje. Może to teraz trochę szumić, ale to dlatego, że włączyłam klimatyzację. Ale w ogóle patrzcie, jak to przepysznie wygląda.
No to drugie starcie dziewczyny. Nie będzie miękkiej gry. No to już starsi będą walczyć. Po lewej w czerwonym narożniku Chińczyk, a po prawej w niebieskim narożniku e, zawodnik z Australii. No i przed nami walka, na którą czekaliśmy i na którą przyjechaliśmy. Polak Paweł Pająk. Walka o pas.
Okay, let's go. Looks like Michael Buffer. มาดูยกแรกครับ Red Powell and Blue มูฮัมหมัดมาเลเซียอ่า ยาแกลูกปออ่าแกแกกันอยู่ Red Powell Powell ยกแรกครับ Four round. Red Poland and Blue Malaysia. Oh, pan, pan. Mm-hmm. Oh, it's a better red double one, two, punch, elbow. Punch. Oh, out round one. Good job.
I know I'm in your head. I know I'm in your head. But she's laying in your bed. I bet you wish I was there instead. Yeah.
Two. มาดูยกที่สองอ่า power power punch again punch right elbow punch elbow punch punch uppercut I D uppercut punch again oh second punch elbow knee elbow elbow also very good job. Oh my God. อ่า drop but knee knee yes knees again power.
Mega walka.
Oh knee knee เอาบัวมัดเอา no kick. อ่า power push it out of round two. Good job.
You give me, you give me, you give me, you give me good love. You give me, you
เรามาดูยกที่สาม round three อ้าวอืมโอ้ย good. One two back and knee. Yes, good job. Yeah, low kick. Ah, one two elbow. Cross kick. One two. Ah, ah. Oh, jab. Ah, right kick. Muhammad, one two, power. Ah, good kick. Jab and one two. Kick. Hey. First kick, power. And a round three. Good job. Ah. Ah, jab, jab. Oh. Right kick. Elbow, elbow, elbow. Ah, one, two, punch. Oh. Yeah, elbow, punch. First kick. Left kick. Power, one, two. Mm-hmm. Ah, right kick. Oh, one, two. First kick. Forward, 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 forward. อ่าว่ายังไงครับมูฮัมหมัดครับโอ้ย one two อ้าวเอาละ low kick one two elbow. อ้าวโอ้ยซ้ายครับโอ้ the referee referee save the boxing and the red corner power.
Brawa, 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 brawa! Polska wygrywa! Ale ten zawodnik z niebieskiego narożnika był mega wytrzymały. Brawo, brawo!
Team the player.
O, założenie pasa. No grubo tu jest po prostu. Cała ekipa. Ale emocje, ja nie mogę po prostu. Tam mi się ręce trzęsły.
Rodziców nie ma, u nas już jest ciemno, jak widzicie. Coś tam widać, ale niedużo, dlatego że się odbija cały dom. No to teraz moje kanapeczki. Powiem wam, że mam ucztę, bo
Nikt tak nie zobaczy, jak będziesz to pokazywać.
każdy...
Przecież ty machasz tą kamerą na wszystkie boki.
Nie odzywaj się. No to teraz yy, update z moich kanapeczek. Są one przepiękne, są takie, jakie lubię. I teraz zaczynamy jeść.
I kolejna walka o pas.
เอาละครับเจอเนื้อคู่ครับ What here again with wow Justin ใครเป็น MUAI THAI เป็น easy You can fight up โอ้โหครับวันนี้ผลพวงจากทัพโต้หรี เวทีของเรานี่ยังไม่มีเรื่องโอ้โหเอา โอ้ left kick elbow พา เอา easy elbow good job good job oh one two โอ้โอ้พาพาพา good job อ่าแล้วผลักกันได้ผลักกันโดนผลักกันได้ผลักกันโดน โอ้ good job เอาเยอะ
Jest tu gruba atmosfera. W tej wadze to się wszystko może wydarzyć. W każdej sekundzie. Widać, że obydwoje są już mocno zmęczeni. Trzecia runda. Tutaj już będzie na śmierć i życie. Mila dostała robotę ring girl. Gala się skończyła, ale jak słychać, impreza się nie kończy. Ta impreza się dopiero rozpoczyna. Wszystkie walki mega emocjonujące, ale jak dla nas walka wieczoru, walka Polaka, Pawła Pająka. Super pojedynek. Ja już myślałem, że się skończy w drugiej rundzie, bo grad ciosów poszedł, ale yy, zawodnik z Malezji wytrzymał to. Yy, mniejsza o to, wygrana.
Mamy pas!
Mamy pas, ale yy, największą gwiazdą dzisiejszego wieczoru była Kamila jako ring girl.
Woo!
Tak e,
Wieczór petarda. Teraz wracamy do naszych... Aha, przepraszam.
broniłam się, żeby wejść na ten ring, ale niestety mnie zmusili i zaciągnęli. Ale kurde, słuchajcie, była petarda. Naprawdę kolana mi się ugięły, ciarki na rękach, ale zawinęłam tą swoją kiecę i lecimy wręczyć zwycięzcy pas.
E, wracamy do swoich dzieci, bo zostawiliśmy je pierwszy raz e, na tak długo i jeszcze w nocy.
Petarda.
E, nie wiemy, co się z nimi dzieje.
Ja my...
Mamy nadzieję, że są bezpieczne. Kontaktu z nimi nie mieliśmy. Także wracamy, pozdrawiamy, miłego oglądania.
Słuchajcie, ja i tak myślę, że one sobie świetnie radzą bez nas i są szczęśliwe. Ale niestety trzeba wracać.
A tu imprezka cały czas jeszcze czuć zapach takiej <laughs> rozweselającej rośliny wszem i wobec. I ją było czuć ten zapach tej roślinki, było czuć i na hali, i tu. Yy, tam ludzie sobie piją piweczko, wódeczkę, także impreza dopiero się zaczyna. No my z racji tego, że mamy dzieci, musimy do nich wracać, ale z przyjemnością byśmy tu zostali. Jeszcze raz pozdrawiamy, miłego oglądania.
Trzymajcie się, na razie!